Ubongo Travel to zminiaturyzowana wersja hitu wydawnictwa Egmont, czyli gry Ubongo. W pudełku znajdziecie zmniejszoną grę z nieco zmienionymi zasadami, a z tego filmiku dowiecie się, jak w to wszystko zagrać. Każdą grę na początku trzeba przygotować, tak więc od tego sobie zaczniemy, czyli od przygotowania do rozgrywki. W pudełku, poza instrukcją i kartami, o których za chwilę więcej powiem, znajdziecie różnokolorowe elementy. Musicie po wyjęciu gry z pudełka utworzyć takie cztery stosy, wszak gra jest na maksymalnie czterech graczy i każdy z tych stosów musi składać się z każdego kolorowego elementu. Kiedy już to zrobicie, wszyscy gracze biorący udział w zabawie biorą sobie taki jeden stosik i kładą przed sobą. Teraz będziecie musieli wybrać poziom. Gra ma dwa poziomy trudności. A to jest to poziom łatwy, poziom B jest to poziom trudniejszy. Poziom B będzie wymagał od Was położenia czterech elementów w białym polu, natomiast poziom łatwiejszy będzie wymagał położenia trzech elementów w tym białym polu. Kiedy wybierzecie już poziom trudności, połóżcie tym poziomem trudności, który wybraliście, stroną do stołu, tak żebyście nie widzieli zagadek, które za chwilkę będziecie rozwiązywać. Następnie, jak mówi instrukcja, to w stosie leżącym przed graczami musi zostać określona liczba kart. Jeśli gracie we dwójkę, to zostawiacie szesnaście planszetek. Jeśli gracie w trójkę, dwadzieścia cztery, a jeśli gracie w czwórkę, zostawiacie trzydzieści dwie planszetki. Te planszetki, których nie będziecie używali, wędrują z powrotem do pudełka i nie będą używane w tej partii. Sama mechanika gry jest bardzo prosta. Otóż macie przygotowane karty, przed graczami leżą już kształty, no to pora na rozpoczęcie rozgrywki. Gracze biorą karty i na trzy cztery odkrywają je przed sobą. Następnie waszym zadaniem jest wybranie tych elementów, które waszym zdaniem będą pasować do tych białych pól i wypełnienie tych pól w taki sposób, żeby żaden z tych elementów nie wystawał, tylko po prostu musicie zakryć te pola. Nie będziecie korzystać z wszystkich elementów. Na waszych barkach spoczywa wybranie, które mogą tutaj pasować. Spokojnie, do każdej zagadki zazwyczaj są trzy rozwiązania, więc to nie będzie tak, że jest tylko jedno, na które aktualnie nie wpadniecie. W momencie, kiedy jeden z graczy skończy, w przypadku gry na łatwym poziomie, rozpoczyna odliczanie do trzydziestu. Wszyscy ci gracze, którzy zdążą ułożyć tę zagadkę, oczywiście poza tym, który już skończył, będą mogli sobie zatrzymać tę kartę w formie punktu. Wszyscy ci gracze, którzy w tym czasie się nie wyrobią, nie mogą tej karty zatrzymać i niestety nie dostaną punktów w tej rundzie. Gra toczy się do momentu, kiedy wszystkie karty znikną i gracz, który będzie miał najwięcej rozwiązanych zadań przed sobą, ten gracz zostaje zwycięzcą. Jeśli gracie w poziom trudny, no to to odliczanie po tym, kiedy ktoś jako pierwszy ułoży to na swojej karcie, to odliczanie będzie tylko do dwudziestu, więc trzeba się śpieszyć. A teraz zobaczmy, jak to wypełnić. No to teraz lecimy z przykładem. Mam dobraną kartę, wszyscy gracze na trzy cztery odsłaniają zadanie, no i zaczynamy teraz wszystko rozwiązywać. Czyli na przykład biorę sobie ten element, biorę sobie, nie wiem, kolejny, czy będzie mi pasował, czy nie. To już jest inny temat, ale staram się to zrobić jak najszybciej przed innymi graczami i kiedy to zrobię, no właśnie w tym momencie krzyczę Ubongo, zaczynam głośno w przypadku poziomu łatwego liczyć do trzydziestu. Wszyscy gracze, którzy się wyrobią, zabierają sobie tę kartę w formie punktu, a ci co nie, no to punktów nie będą mieli. Kiedy skończymy, ja zabieram lub nie, w zależności czy rozwiązałem, czy nie, to zadanie, tę kartę do siebie lub odkładam na stos kart odrzuconych i zaczynamy na tych samych zasadach kolejną rundę. Czyli bierzemy z tego stosu kolejną kartę, na trzy cztery odsłaniamy i staramy się to rozwiązać. No i to tyle. I to by było na tyle. Teraz już wiecie wszystko, co jest Wam potrzebne, żeby zagrać w Ubongo. Wielu dopasowanych elementów i dobrej zabawy Wam życzę. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!